Dzień dobry drodzy widzowie, witam w Gurgotoplistach. Jeżeli mnie choć trochę znacie, to wiecie, że lubię Adventure Time, czyli porę na przygodę. Z tego względu chciałbym was zaprosić na moje top dziesięć ulubionych odcinków Adventure Time. Zabierzmy się za listowanie ich. Okej, muszę na początku wspomnieć. Adventure Time jest bardzo dobre, więc było dużo odcinków, które lubiałem i ciężko mi było się ograniczyć do dziesięciu. Z tego względu chciałbym honorowo pozdrowić te odcinki. All the Little People, bo to takie Tomodachi Life i bawienie się relacjami z ludźmi. Root Beer Guy, bo lubię Root Beer Guy'a i jak on sobie naprawił relację z narzeczoną. Only Way, Only Way, bo klauny. What Was Missing, ze względu na to, że to trochę ustanowiło relacje między niektórymi postaciami. Fiona and Cake, Bad Little Boy, bo to jest alternatywne uniwersum, gender swap i bardzo fajne historie są. The Leash, Finn the Human, Jake the Dog, trylogia ta, bo, bo była akcja i to też alternatywne uniwersum i prawie dostało się na top listę. Prawie. W Adventure Time chyba najbardziej lubię odcinki o cytrynach. Tak się jakoś złożyło, że gdzie są te cytryny, to ja je lubię. W tym odcinku Finn i księżniczka balonowa odwiedzają hrabstwo Lemongraba, socjopaty prawdziwego. Fajnie się w ogóle patrzeć na to królestwo, w którym każdy z obywateli żyje w strachu, nosi na sobie obrożę elektryczną. Co ważne, poznaliśmy też Lemon Hope'a oraz dowiedzieliśmy się, że Finn to niedojrzały gówniarz. Generalnie jest to odcinek dobry, daje jakieś takie otwarte zakończenie i jest mocno psychologiczny. W Lady and Pebbles księżniczka balonowa idzie na poszukiwanie naszych głównych bohaterów w Lodowym Królestwie. Jest to pierwszy odcinek skupiający się w tak dużym stopniu na relacji Lady Rainicorn i księżniczki balonowej. Dowiadujemy się o stanie specjalnym pani Jednorożek, spotykamy ponownie Ricardio, dowiadujemy się, jakim jest wrednym, egoistycznym busem oraz obserwujemy, jak dostaje zasłużone manto od księżniczki. Generalnie bardzo dobry odcinek, rozbudowujący relacje między innymi niż główne postaciami. Szasz jest to dziwny odcinek. Postacie w nim się nie odzywają, jednak o dziwo jest to chyba odcinek z najlepszymi dialogami w serii. Sprawa wygląda następująco. Finn i Jake postanawiają rozmawiać wyłącznie na kartki. Niepokoi to Bimo, który z tego powodu uznaje, że nie są to jednak nasi bohaterowie, tylko jacyś imposterzy, no podają się za nich. Pod koniec jest wielka bójka z dziewczynami w bikini, a cały odcinek jest bardzo fajny dźwiękowo oraz wizualnie. Szczególnie w momentach, kiedy są za ścianą.
Okej, teraz już jest dość dobre. W Apple Wedding Tree Trunks wychodzi za pana Świnkę w końcu. W żadnym innym odcinku nie pojawiło się tyle nowych, bardzo ciekawych postaci. Poznaliśmy mamę słoniczki, jej byłych mężów, z, z nich najciekawszym jest był, no, Wyatt. Był też Król U, a co do postaci, którego znamy, pokazał się od dość mocno niepokojącej strony.
Looks like we've got the whole place to ourselves. If you know what I'm saying.
Wait, don't, don't you think there might be cameras down here?
I hope so.
I Remember You i Simon i Mars opowiadają o przeszłości Lodowego Króla i... Z odcinków opowiadających o przeszłości U, chyba ten jest najlepszy. Opowiada on o przeszłym życiu Finna pod postacią Shoko. Shoko pracuje jako złodziej, taki jeżdżący na tygrysu i dorabiający się. Dostaje za zadanie ukraść amulet księżniczce balonowej. Zakrada się więc do powstającego jeszcze Cukierkowego Królestwa. Dzięki temu mogliśmy się dowiedzieć wielu rzeczy o przeszłości U. Udowodniona została starość księżniczki, a także, po raz kolejny, był foreshadowing pewnej sytuacji z kończyną jednego z głównych bohaterów.
In the box. Oh no.
Be More jest moim ulubionym odcinkiem z tych, co są poświęcone Bimo. Opowiada on o jego przeszłości. W tym odcinku Bimo postanowił sobie zrobić dobrze, kasując różne pliki ze swojego twardego dysku. Niestety, przez swoją pomyłkę i błąd, złą decyzję usunął sobie bardzo ważne sterowniki. Zmusza to Finna i Jake'a do wyruszenia do fabryki Mo. Poznajemy w tym odcinku twórcę Bimo i Nemo, a także dowiadujemy się, dlaczego Bimo został stworzony. Jest to bardzo dobry odcinek, rozbudowujący postać Bimo, przedstawiający też, co rzadkie w serii, poniekąd kolejnego człowieka, a właściwie raczej jego skórę.
Wait, are you human too?
My skin's human.
W tym odcinku, po wielu, wielu latach, nie wiem, pewnie setki były, no zdziwimy się, gdyby nie były setki, przecież ile oni lat żyli. Król, no chyba powiedzmy, że na chwilę, zrywa z księżniczką balonową, a następnie ucieka na wyspę. Odcinek ten zajął swoje trzecie miejsce z kilku powodów. Po pierwsze, relacje Lodowego Króla z księżniczką balonową zostały w bardzo fajny i komediczny sposób przedstawione. Po drugie, ze wszystkich odcinków przedstawiono no, najlepiej Lodowego Króla, naprawdę w pozytywnym świetle, że jest lubiany i akceptowany. Król znalazł partnera, przyjaciela. Po trzecie, poznajemy właśnie tą panią wyspę, która jest dziewczyną Boga przyjęcia, Party Goda, z kim? Po czwarte, Lodowy Król stracza no, naprawdę taką bardzo fajną walkę. To jest naprawdę jedna z najlepszych walek.
Psych! Eat it, party puppy!
Pachoj! Jest jeden z tych odcinków, który ma miejsce swojej akcji w trochę innym miejscu niż inne odcinki. Ma miejsce w Fantazji Fina. Otóż w tym odcinku, pewnie z powodu burzy sztyletów, Finn podczas zabawy, podczas, nie wiem, eksplorowania swojego fortu z poduszek, dostaje się do krainy poduszek. W tej krainie Finn zostaje bohaterem. Poznaje tam dziewczynę, żeni się, żeni się chyba, bo no ma potem dzieci z nią. Generalnie to jest bardzo dobry odcinek, jest mocno kreatywny, odrywa się od przeciętnych rzeczy w serii, a także przedstawia bardzo dobrze wykonany świat. Świat poduszek naprawdę jest fajny. dziesięć minut to trwało i bardzo dobrze zrobili. Jak najbardziej polecam, jeden z lepszych odcinków na poznanie się z serią swoją drogą, bo nie wymaga wiedzy o innych odcinkach. On jest tak jakby sam jest dla siebie całością, chociaż no, ma pewne nawiązanie do przyszłości i pewnych wątków. Jak najbardziej polecam. Na zapoznanie się z serią to chyba najlepszy odcinek. Najlepszym odcinkiem według mnie jest Puchoj. Miał być Puchoj. Miał być Puchoj, ale wie, widzicie, dałem go na drugie miejsce, bo tak się wahałem bardzo. Wygrał odcinek pod nazwą, tytułem Lemon Hope. Y, tak, jest to dwuczęściowy odcinek o Lemon Hope'ie. Historia tej postaci no naprawdę była bardzo ciekawa. Motyw, jakoś mnie chwycił ten motyw. I generalnie no, potem zakończenie było super. Odcinek ten opowiada o tym, jak to Lemon Hope ma pewne swoje niepokoje, że chce być wolny, ale mam zobowiązania wobec moich braci, bo oni pomogli mi uciec. I teraz się znęca nad nimi zły Lemon Grab. I, i księżniczka balonowa na mnie naciska, żebym to zrobił, ale ja chcę być wolny, freedom! No i on ten ma te różne emocjonalne problemy i potem wraca i, i ten, no naprawdę dobry odcinek dotyka konfliktu zobowiązań i wolności. Fabularnie zakończa też wątek rozpoczęty w Too Old, przedstawia nową postać, pokazuje mocno niepokojący egotyzm. Naprawdę on ma coś z jego głową jest, bardziej chyba niż Lemon Grabem. Jednak to, co no, najbardziej właśnie zasługuje w tym odcinku, to jest zakończenie. Naprawdę. Miazga.
Okej, tak się zakończyła moja toplista. Jeżeli macie jakieś uwagi, nie wiem, możecie mieć uwagi, że ja używałem jakichś nazw, które wam się nie spodobały, albo powiedziałem jakieś uproszczenie mega, czy nie było jakichś wartych odcinków w tej topliście, to napiszcie w komentarzu, no jak widzicie no, do odcinki Adventure Time. Jak nie widzieliście, o czym mówię, to naprawdę polecam oglądać Adventure Time. To jest najlepszy serial, jaki jest. Yy, tak. Do widzenia.
Urgi U.
Album mam swój i to jest Starting New Gorki, możecie go kupić za zero złotych. I to, to jest Bandcamp i popatrzcie i posłuchajcie muzyki mojej. Pa, pa!